Cześć, witam was wszystkich już w siódmym odcinku naszej kronikowej, em, kroniki minecraftowej. Em, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, w tym odcinku em, będziemy bardziej się skupiać na, na zbieraniu surowców, dlatego już tak nie zanudzając, życzę wam tylko miłego oglądania razem ze mną. Yy, I, i co? I lecimy w podróż. Zostawimy, zostawimy psa, żeby przypadkiem nie zginął. Yy, nie zginął po drodze. A że od razu nagrywam ten odcinek po poprzednim, więc jeszcze nie nazwałem tego psa. Pewnie dopiero w dziewiątym filmiku jakoś, jakoś go nazwiemy. A gdzie możemy pójść po to? Hmm. Bo tutaj jest właśnie ta jaskinia, tyle że już ją, tyle że już ją zwiedzałem, jeżeli chodzi o węgiel. Pomiędzy odcinkami. Pamiętam, jak zbierałem ten, a jak pamiętam, jak zbierałem jeszcze nie owoce, tylko, tylko mięsko, żeby przetrwać, to w tej okolicy był węgiel. Tak mi się zdaje, że tutaj nawet ten, nie kanion, tylko ta rzeczka prowadzi do, do miejsca, gdzie jest sporo, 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 sporo tego węgla. Od razu tutaj jest po drodze, to zbierzemy. Niedobrze. Jeżeli, no jeżeli będzie więcej, to musimy się jakoś dirtem tutaj zakopać. O, dobra. No nie było aż tak dużo tego węgla, ale lepsze to niż nic, jak to mówią. Ja też widzę, że jest jakiś węgiel. Może sobie dajmy spokój z tym węglem i pójdziemy do, jak, do jakiejś jaskini. O, tutaj jest właśnie ta jaskinia, gdzie jest sporo węgla. A ona tak strasznie w dół leci. Chyba nie jesteśmy przygotowani na taką wycieczkę. Zobaczmy. Widzę, jest dużo miedzi. Zejdźmy może trochę niżej. Tutaj może, tutaj może coś będzie? No, od razu będziemy stawiać pochodnie po drodze, że już tutaj byliśmy.
Uff. Wciąż nie mogę się przyzwyczaić do tych dużych kopalni. Znaczy nie, nie kopalni, tylko jaskiń. Z tego w miarę już, w miarę, o, już trochę jest ten update, ale bardzo ładnie to wygląda. Żelazo też zbierzemy sobie po drodze. Będziemy mieli nas na outfit późniejszy. A chyba nie wiem, czy nam... Nie wiem, czy nam starczy pochodni, żeby tutaj wszystko zobaczyć. Z tego węgla pierwszego, co zbierzemy, będziemy robić pochodnie. Jak widzę. Bo YouTube właśnie tak przyciemnia trochę te filmiki, więc ja będę widział trochę lepiej niż wy. Szkoda w sumie, bo tak to byśmy nie musieli tyle pochodni stawiać. Byśmy, oj, byśmy mieli na... O cholera. No chyba nie jesteśmy przygotowani na wycieczkę do jaskini. Nie wiem, czy nie jesteśmy za głęboko przypadkiem, żeby... Ała! Dalej tu jest? Ała! Dobra, zbierzmy ten... Chociaż zbierzemy trochę żelaza. Dobrze, że nasz szkielet nie widzi z tamtej strony. Znaczy, jak tutaj jesteśmy. O. Chyba za szybko powiedziałem, że, że nas nie widzi. Nie, to jest... Wydaje mi się, że to jest zła jaskinia, żeby szukać tutaj. Ała! Dobra, jak już jesteście na dole, to, to zostańcie tam. Nie, to nie jest dobra jaskinia, żeby szukać węgiel. Coś tak mi się zdaje. Znajdźmy jakąś inną jaskinię. Ała! Znowu blisko śmierci. Będziemy musieli trochę bardziej uważać. Zróbmy pochodnie. O. Złoto. Złoto. Szkoda tylko, że nie mamy tego żelaznego kilofa, bo kamiennym nie można zbierać. Kurczę. Skąd my przy... A, stąd przyszliśmy. Dobra, znajdziemy jakąś inną jaskinię chyba.
Bo ta jest, jeżeli chodzi o węgiel, to tak niezbyt, niezbyt dobra. A, tutaj coś jest, jak widzę. Możemy zbierać. Sporo nawet go będzie, jak widzę. Dobra. Tam nie ma. To idziemy dalej. O, tutaj widzę też. Tutaj, tutaj też podejdziemy. O, to jest trochę więcej też niż tylko jeden. Dobra. To idziemy dalej szukać. Tych pod wodą chyba nie będę zbierał, bo tam jest za dużo, za dużo roboty, żeby to zbierać. Pójdziemy do tej jaskini na przykład. Zobaczymy, może tam coś będzie. Muszę też uważać, żeby za dużo serduszek nie tracić, jak, jak będę skakał. O, a tutaj na przykład? Już tu jest podwodna jaskinia też, tak coś mi się zdaje. Ale tu jest węgiel. To zbierzemy ten i... Dobra. Oj, tutaj jest w miarę więcej tego węgla. To jest tak naprawdę pierwszy odcinek taki wędrówkowy bardziej, niż tylko w domu. Chociaż nie, wcześniej jeszcze byliśmy w poprzednim odcinku, tak żeby się rozejrzeć po okolicy, jak wygląda. A to jest odcinek taki, gdzie, taki, gdzie zbieramy bardziej surowce, nie jesteśmy nastawieni na, na tylko na wędrówkę, tylko też na surowce. Fajnie, fajnie. Chyba się już zaczyna robić trochę, no zaczyna się robić ciemno, to wrócimy zaraz do domu. Może zbierzemy stak węgla, chociaż tyle nam powinno wystarczyć, żeby wszystko, wszystko przetopić. Tylko jeden. Dobra. Tutaj niczego nie ma, jak widzę. To zbierzemy tylko to i możemy wracać do domu już.
Już nie przesadzajmy, bo jeszcze zaraz jak będziemy wracać do domu, to nas coś zabije. Nie ktoś, tylko coś, jakiś potwór. Położymy się spać. Ale już chyba tyle nam wystarczy. Odcinek trwa, będzie trwał taki, o, może trochę krótszy ten odcinek będzie. Poprzedni był trochę dłuższy. Zbiorę też trzciny trochę, moi drodzy. Widzę, że już wyrosła. Posadzę nowo. Gdzieś na piasku. Tutaj posadzimy. Oj. Dobra, połóżmy się spać już. I jeszcze w tym odcinku dokończymy te wszystkie parapety nad, nad yy, parapety, znaczy nie parapety, to nie, to nie są parapety, tylko takie bardziej przykrycia nad, yy, nad tymi wszystkimi oknami. O, oknami. Dobra. Sporo mam tutaj takich niepotrzebnych rzeczy, ale może się w przyszłości przydadzą. Dobra, jeszcze nie mamy śmieciarki z lawy zrobionej, dlatego nie będziemy się jeszcze w to bawić. Dobra. No i zostawiłem całe drewno. Nie pomyślałem. To będziemy mogli odłożyć chociaż dwie rzeczy. To też weźmiemy, postawimy kwiatek na, na zewnątrz, żeby ładnie troszkę wyglądało. O, tutaj możemy postawić na przykład. O, super.
Też zrobimy tutaj cały kontur z tego, chociaż w przyszłości będziemy to robić z, z logów bardziej, bo ojej. Tak to będzie cały dom zrobiony z takich, z takich desek dębowych, to będzie brzydko wyglądał. O, cyk. Ale póki co to weźmiemy tymi deskami. Może jakoś pomiędzy odcinkami to zrobię. Że to jest nam niepotrzebne, to też jest niepotrzebne. Chociaż nie, to jest potrzebne i to też było potrzebne. Ach. Silly me, silly me. <clears throat> Dokończymy to wszystko w tym odcinku i to będzie na tyle. Ja pomiędzy odcinkami może tutaj dokończę takie bardziej dekoracyjne rzeczy, żeby, żeby porobić coś bardziej ciekawszego. Albo co tam, z wami to zrobię. Żebyście widzieli, jak, jak, jak robię ten dom. Bach, bach. Dobra. I super. Nie lubię, jak się tak właśnie drewno stawia. Nie wiadomo skąd. Tutaj pewnie będzie drugie piętro na tym poziomie. Może trochę mniej obszerne niż, yy, niż ten dolny poziom, ale, ale tak zobaczymy. I co? I to chyba wszystko tutaj tylko wypełnię jeszcze deskami, możemy się żegnać. O. Stak drewna wystarczy, moim zdaniem. O. I cyk. Zobaczmy, jak to z daleka tylko wygląda. No, ładnie to wygląda w miarę, muszę przyznać. Jeszcze nie idealnie, nie tak jak chciałbym, ale, ale to będzie jeszcze potem do, do dopracowania.
Nie uciekaj. O, tutaj ile węgla jest. To może też zbiorę poza odcinkiem tutaj. Posadzimy jeszcze tam. Tam trzcinę i możemy się żegnać. Cyk. Tutaj też to może rosnąć? Nie tylko na piasku? Myślałem, że tylko na piasku może rosnąć trzcina. Widzę, że to tak przy wodzie centralnie. Nie, to już niech zostanie na samym piasku, bo tak to będzie za dużo tej trzciny. Będzie nieładnie wyglądać. Dobra. No to co? Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o subskrypcjach, o, o lajkowaniu i o pisaniu w komentarzu. Życzę wam miłego poranka, dnia albo wieczoru, miłej nocy, jak jeżeli ktoś idzie spać, i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!